Od podpisania umowy jest 120 dni, także myślę, że to nie będzie kolidowało z rozgrywanymi meczami ten montaż, także w drugiej połowie tej rundy jesiennej myślę, że będzie już, czyli wtedy, kiedy jest potrzeba, że będzie okazja na to, żeby tutaj to zadaszenie powstało, żeby można było lepiej funkcjonować. Ja myślę, że tutaj po raz kolejny podkreślę, że jest tutaj w klubie pan Konrad, który nęka nas tu wszystkich, goni do roboty. Ten płotek to jest jego zasługa, on znalazł sponsora, to wszystko załatwili, zrobili i to wygląda coraz lepiej. Myślę, że zadaszenie też za chwilę powstanie, także fajnie tu takich panów mam, co przyjeżdżają, przychodzą codziennie, zagorzali kibice Lechii, oni też mnie tu poganiali cały czas, kiedy to będzie, to powiedziałem, żeby dali mi spokój, bo mamy trochę rzeczy i nie wszystko naraz, jedno robimy, zaraz zrobimy drugie. Także za chwilę to będzie też przygotowane, myślę, że uda się rozstrzygnąć ten przetarg i zadziałamy.
To jeszcze tylko dopytam, to będzie stuprocentowe zadaszenie tych nowych istniejących trybun, tak?
Tak, stuprocentowe będą przykryte, także myślę, że to będzie miało swój klimat i mam nadzieję, że dzięki temu trybuny będą się zapełniały i Lechii będzie się grało łatwiej, nie będzie takiego stresu jak w poprzednim sezonie.